Włącz i zostań z nami.
Dariusz Dobrowolski, a także Leszek Herliczka, Cinema Albert Production. Dziś w Radiu Rodzina. Witam serdecznie, dzień dobry, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże, dzień dobry.
Zaczniemy od samego początku, czyli jak to się stało, że we Wrocławiu mamy nieformalną grupę filmową działającą właśnie w Towarzystwie imienia Świętego Brata Alberta. Jak to się zaczęło?
Zaczęło się w grudniu dwa tysiące piątego roku. Od pierwszego jakby takiego no, moc-, mocniejszego uderzenia, gdzie y, przygotowaliśmy się do, powiedzmy, do tych zdjęć kilka miesięcy i dwudziestego grudnia mieliśmy tak zwany pierwszy klaps i od tego czasu, od dwudziestego pierwszego grudnia dwa tysiące piątego roku e, datuje się nasza działalność, czyli no łatwo policzyć, w tej chwili już e, dziewiąty rok nam uderzył.
I nabieranie doświadczenia i tworzenie nowych produkcji. Panie Leszku, pan od początku w Cinema Albert Production?
Znaczy nie, pierwszego filmu nie zaliczyłem. Znaczy spoglądałem z ciekawością na to, co robią, starałem się nie przeszkadzać. Mój pierwszy film, czyli Skopani, to Darek o tym najlepiej wie, ile czasu musiał mi poświęcić, ile mnie namawiał, żeby, żebym zagrał, żebym się... No, bardzo ciężko było mnie przekonać do tego, a, a my jesteśmy jedyną taką grupą na świecie.
I to przeważyło, że się pan zdecydował?
Jedyną taką grupą... Nie, nie, wtedy jeszcze o tym nie wiedziałem. Przeważyło to, że prywatnie bardzo dużo zawdzięczam Darkowi i mój pierwszy film to było zrobione dla niego. Po prostu zgodziłem się dla niego. Nie, nie dlatego, żebym miał ochotę na to czy coś. No po prostu zrobiłem to dla Darka.
A potem kolejne filmy i kolejne produkcje.
Nie, nie, to już w pierwszym filmie to już, już połknąłem, bo nie boję się kamery. Ja nigdy kamery nie widzę, nigdy nie widzę mikrofonu, nie przeszkadza mi to. No, rozmawiam normalnie, no jestem po prostu sobą i, i ja już w nocy to później przeżywam i, i układam już sobie, co będzie na drugi dzień, jak to będzie wyglądać. Także to w dalszym ciągu traktuję jako piękną przygodę i jak Darek wchodzi do warsztatu do mnie, bo moja, <laughs> moja domena to jest warsztat stolarski. Jak Darek wchodzi do mnie do warsztatu i mówi: Lechu, robimy coś? No to już wtedy jest fajnie, bo
Jest błysk w oku i kolejna decyzja, że robimy.
o to właśnie chodzi. Już teraz nie, już teraz mnie nie trzeba. Chociaż w czasie kręcenia filmu już mówię, w czasie każdego kręcenia, to mój ostatni, więcej z wami nie gram, nie kręcę, dajcie mi spokój. Rzucam czapkę i odchodzę na bok, ale wypalam pół papierosa i wracam na plan. Jestem ogień, nie? Zresztą z trygonu ognia, także Jestem bardzo impulsywny, ale szybko się denerwuję, bardzo szybko, jeszcze szybciej mi przechodzi i, i cieszę się, jak nikt na ten temat tego nie komentuje, bo, bo ja nie widzę powodu. No powiedziałem, co miałem powiedzieć, sprawa jest zamknięta i tyle. I tak jest.
I kontynuujemy pracę. Dlaczego namawiał pan pana Leszka do udziału w, w tych projekcjach?
Znaczy Leszka, Leszek mnie najpierw zafascynował swoim głosem i to było jakby pierwsze, pierwsze co, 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 co nam się przydarzyło. Leszek też pisze bardzo piękne wiersze, także wcześniej jeszcze przed tymi realizacjami naszymi filmowymi robiliśmy takie, no powiedzmy, próby, ale wtedy, wtedy, wtedy to patrzyłem na Leszka właśnie, no, no może nie tyle na Leszka, ile na jego głos. Leszek czytał swoją poezję i, i takimi małymi kroczkami no, doszliśmy do tego, że Leszek zagrał właśnie w tym swoim debiucie, w tym filmie, w filmie Skopani w dwa tysiące siódmym roku i, i tak mówię, no, no nie wiem, nie wiem, gdyby nie ten głos, prawda, to nie wiem, jakby to się wszystko potoczyło, ale to był, to był ten, ten pierwszy, ten pierwszy moment, gdzieśmy się tak poznali bardziej, nie?
Pan Leszek powiedział o tym, że jesteście jedyną taką grupą na świecie. To na pewno coś wyjątkowego. Kto jeszcze tworzy zatem e, tę grupę filmową?
Znaczy grupę filmową naszą tworzą w większości sami mieszkańcy, nasi podopieczni, którzy, którzy wykonują praktycznie wszystko na planie, począwszy od budowy scenografii, później oczywiście też gry aktorskiej, zdjęć. Miał być z nami, no ale, ale zachorował operator nasz, prawda? Leszek tutaj bardzo dobrze podpowiada scenariusza, który właśnie tutaj też Leszek napisał do tego filmu, który teraz robimy, a jak również do filmu Człowiek, który morza nie widział. Także wszystko, wszystko praktycznie robią sami nasi chłopcy. Ja tam gdzieś stoję z boku i, i organizuję to, no bo wiadomo, no, no trzeba to jakoś zorganizować i podnieść, prawda, i, i rzucić hasło, tak,
No i rzucić hasło. <laughs>
Startujemy, zaczynamy.
tak, no bo powiedzmy od pomysłu się zaczyna, później, później, później już, później już jest łatwo. Leszek no praktycznie teraz jest, no, to, bo nie tylko gra, ale no, no właśnie teraz robi tą, powiedzmy, tą najgorszą robotę, no bo trzeba napisać scenariusz, prawda, i, i I, i później już, później to po kolei, po kolei wszystko realizujemy.
Mhm. Padła, padło hasło...
Ale chciałem też powiedzieć, że mamy też coraz więcej naśladowców, bo to już tak do końca to już nie jesteśmy tak jedyni na świecie, prawda?
Mhm.
Bo już, już jest w kilku, w kilku co najmniej miejscach mamy, mamy swoich naśladowców. Wiem, wiem, że w Rosji, w Rosji działa taki...
Ale tylko naśladowców.
Tak, tylko tam, tylko tam troszkę jest może inaczej, może nie tak w stu procentach te filmy realizowane są przez, przez samych <laughs> podopiecznych, tak jak u nas. No ale, ale my też, my też, my też na początku zaczynaliśmy, to nam sporo osób pomagało i
Padła tutaj nazwa scenariusz, czyli coś, co w filmie jest chyba najważniejsze. Jak on powstaje? Czy inspiracją właśnie do jego powstania jest, są własne przeżycia, panie Leszku?
Znaczy do tego ostatniego filmu mm, pisałem opowiadanie, ale to, to był... Ja napisałem opowiadanie, ale sam pomysł rzucił Darek, czego miałoby dotyczyć. I no, inspiracją do tego ostatniego filmu jest sytuacja, jaka wydarzyła się na placu Wróblewskiego na, na pustostanie, gdzie jeden z naszych kolegów sobie pomieszkiwał, został zamurowany, nie dosłownie cegłami, ale zabito wejście, którym wchodził płytami U S B. Nie mógł stamtąd wyjść i tam umarł. I to jest inspiracją do naszego ostatniego filmu, który obecnie kręcimy.
A te wcześniejsze czego dotyczyły?
A te wcześniejsze dotyczyły przeważnie, no w dużym stopniu. Różniły się jakieś tam szczegóły i tam, ale przede wszystkim dotyczyły, jeżeli ja brałem w tym udział, mojego życia. Y, życia tego, powiedzmy, z tej gorszej strony. Ja nie mówię, że całe życie taki byłem, ale miałem, przeżyłem rzeczy paskudne. Przeżyłem kryminał, przeżyłem nocowanie na dworcu, w klatkach schodowych, przeżyłem altankę. No, altanka już w porównaniu z tymi innymi to już, to już był luksus. I, i to jest prawdziwa bezdomność, bo zupełnie inaczej wygląda bezdomność schroniskowa. Ta skrajna bezdomność w porównaniu z bezdomnością schroniskową to jest No nie chcę mówić banałów, że to jest niebo a ziemia, że taka różnica, ale tak jest. Zupełnie inaczej wygląda życie na schronisku, chociaż nie wszyscy chcą się na nie zgodzić, no bo jakieś rygory jednak obowiązują. Nie można pozwolić na picie alkoholu, bo wyglądałoby to jak kiedyś wyglądało w hotelach robotniczych, czyli dzień wypłaty i krew po ścianach, nie? No i nie wszystkim to pasuje i czasami próbują, są przyważeni i do schroniska jednak po krótkim czasie odchodzą, no bo nie pasuje im to. Tak było właśnie z filmem Skopani. To było dwóch mężczyzn, którzy mieszkali w naszym schronisku i wyprowadzili się na działki. No ze względu na to, że tam mieli swój luz i no i zostali tak pobici, skopani do tego stopnia, że jeden zmarł, a drugi jest inwalidą do dzisiaj. No i, i ja właśnie nie przeżyłem w filmie Skopani, byłem jednym z tych, no bo grało nas dwóch, ja i Wiesiu, równorzędne role i, i, i ja byłem tym, który nie przeżył. Nie? Także.
Czy przyznanie się przed kamerą do tego, że przeszłość nie była najlepsza, w jakiś sposób pomaga?
Znaczy, proszę panią, mówią, że człowiek powinien zapomnieć, że ten... Ja właśnie nie chcę zapomnieć tego, co było. Nie chcę zapomnieć tego, co było, żeby mi się nie zdarzyło powielanie tego. Ja, ja ciągle o tym pamiętam i ja pamiętam, ile narobiłem krzywdy. Przede wszystkim swojej, swojej rodzinie, z którą w tej chwili, to też dzięki, no dzięki, nie chcę już, bo wyjdzie na cukrowanie, dzięki Darkowi, bo gdyby nie te filmy, to nie byłoby żadnego kontaktu. Ja teraz mam tak wspaniały kontakt z synem, którego nie widziałem przez dwadzieścia osiem lat. Wyobraża pani to sobie? dwadzieścia osiem lat nie widzieć syna. Nie to, że ja nie chciałem, bo ja podstępem zdobywałem numer telefonu do niego, wydzwaniałem i on mnie dopuszczał bardzo blisko, na wyciągnięcie ręki. Już go ma- tu miałem. Wręcz się odgrażał, że przyjedzie mnie od- odwiedzić. I na drugi dzień przestawał odbierać telefony i trwało to przez lata. No i, i w jego oczach, jak później rozmawialiśmy już, to on zrywał kontakt, myślał, że jestem po prostu jakimś pijoczkiem i nie wiedział, że ile dla siebie robię.
I potem zobaczył pana na ekranie. I co się zmieniło?
No, ale to znowu ja, ja wyciągnąłem rękę, bo zostaliśmy zaproszeni do T V N dwadzieścia cztery do Warszawy. On mieszka w Warszawie.
I ja już sobie Artura, czyli mojego syna, odpuściłem, że, że już nie będę próbował, bo to za bardzo boli.
Już się pan poddał. Mhm.
Jak on zrywa kontakt, to tak bolało, że musiałem korzystać z pomocy psychologa. No ale Agnieszka mnie, no jak chcesz, Leszek mówi, ale próba nie szczelba, ręki nie urwie. No i zaryzykowałem. Spotkaliśmy się w Warszawie, żeśmy przeszli obok siebie tak, byliśmy umówieni w pewnym miejscu, obok siebie żeśmy przeszli. No wcześniej go widziałem, jak miał dwanaście lat, a teraz naraz czterdzieści, nie? No to trochę czasu. No ale od tego czasu przywitanie było, jakbyśmy się wczoraj ostatni raz widzieli. Także bez żadnych tam wymowek, bez żadnych tam tam. I od tego czasu był tu u nas na premierze naszego filmu. I proszę sobie wyobrazić, dla mnie to było chyba największą nagrodą, jaka mnie spotkała dzięki filmom.
Przypuszczał pan, że właśnie udział w tych produkcjach może tak zmienić pana życie?
Właśnie nie. Jak zaczynałem, na pewno nie przypuszczałem. A mówię, największą nagrodą dla mnie było to, że on, wracając po premierze do domu, do Warszawy, już nie czekał, aż matkę zobaczy w Warszawie, czyli moją byłą małżonkę, tylko zadzwonił do niej i powiedział: mamo, przeżyłem najpiękniejszy dzień w moim życiu. I to nieważne jest, wie pani, żeśmy zakwalifikowali się dwa razy na festiwal w Gdyni. Chociaż to jest wyróżnienie, to jest jakaś nagroda za naszą pracę. Dla mnie największą nagrodą były te słowa.
Pan Leszek wspomniał o filmie dokumentalnym właśnie w reżyserii pani Agnieszki Zwiefki. Ten film, ten dokument opowiada właśnie o was, o, o grupie Cinema Albert Production, czyli film o waszych filmach.
<clears throat> Tak, to był film, to był film o grupie naszej. Zresztą bardzo pięknie zrealizowany. I Leszek, Leszek jak był, Leszek o grupie i o Leszku właśnie. O grupie i o Leszku, gdzie filmowani, filmowani byli hmm, wszyscy bohaterowie. I praktycznie z tego materiału, który powstał, bo tak jak powiedziałem wcześniej, no, tu jest bardziej ten film tak o grupie, ale jest o Leszku jak najwięcej. Ale w tym całym materiale, w tym całym filmie powstało tyle materiału, że można byłoby e, zrobić taki cykl odcinkowy, prawda, o każdym, o, o każdym z chłopaków, którzy brali właśnie udział e, przy, przy realizacji tego filmu Człowiek, który morza nie widział.
No i film się naprawdę, no rzeczywiście no się pięknie ogląda. Byliśmy, jak byliśmy na premierze, to, to tak no trochę dziwne uczucie. <laughs> Jak się patrzy na siebie, prawda, i, i ktoś, i, no i ktoś dał, na, ktoś no, na tyle się zainteresował, że żeby pokazać tą naszą pracę nad, nad filmami razem z chłopakami. Tutaj chciałem dodać jeszcze, że w większości, w większości te role nie są jakby grą, prawda? Każdy, każdy z bohaterów, czyli każdy z naszych podopiecznych pokazuje taką odrobinę, odrobinę siebie samego, prawdziwego, który kiedyś był właśnie, tak jak Leszek powiedział właśnie.
Czy możliwość właśnie poznania siebie z perspektywy widza to także forma terapii? Można tak na to patrzeć?
Tak, myślę, że tak, że spojrzenie z tej perspektywy, yy, uczestnictwo w ogóle na, na premierze, prawda, te wyjście, yy, powiedzenie paru słów, yy, że oto jestem, prawda, ale taki, taki byłem, tak jak na filmie, yy, to taki byłem kilka bądź kilkanaście lat temu. Teraz, teraz już jestem jakby nowym człowiekiem. Jakby spróbu- spróbowałem odbudować samego siebie i, i to mi się udało. I, i, i to, co widzicie na ekranie, to, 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 to już było. Nie wstydzę się tego pokazać. A to jest najtrudniejsze chyba. Próbowałem się postawić na, na miejscu chłopaków. No to raczej, no, no nie zrobiłbym tego, no bo czym tu się chwalić? No, no chwalić to ja, ja mogę się pochwalić czymś, powiedzmy, yy, czymś dobrym, co mi się przyda, przydarzyło, prawda? Yy, Mam kogoś, przed kim mogę się pochwalić, mam rodzinę, prawda? Coś mi się udało. No chłopaki, no, no same koślawe zakręty, prawda, pokonali i no i czym tu się chwalić? A oni, a oni to tak...
Darek, ale tu nie ma mowy o chwaleniu, tu...
Pan Dariusz chyba wspomina o tym niejako może wstydzie za to przeszłe życie i tym, że nie zawsze takimi złymi momentami chcemy dzielić się z innymi, to, że tak powiem, na szerokim ekranie.
Ja wiem. Dlatego dzieli się ten, który chce.
Potrzeba odwagi. Mhm.
Ten, który chce. I, a może się to komuś przyda. Może, może ktoś akurat wchodzi na zakręt. Może po obejrzeniu czegoś takiego, no, no sytuacje są wstrząsające, co niektóre przynajmniej. I może po obejrzeniu czegoś takiego jednak wyprostuje tą drogę. Może nie pójdzie tak, jak ja poszedłem w chaszcze i szuwary. Może pójdzie tam, gdzie jest utarty trakt. No i o to mi chodzi, że ten, co nie chce, nie pokazuje. A ja uważam, że, że Że nie potrzeba być herosem, żeby próbować w jakiś sposób komuś pomóc.
Nie każdy ma chyba taką odwagę.
Zresztą ja pomagam nie tylko, jeżeli to jest pomoc, to ja pomagam nie tylko w taki sposób. Pomagam każdemu jak mogę, jak umiem. I w tej chwili też się opiekuję kimś, kto jest bardzo chory i... i, i a,
Właśnie pozdrawiamy, pozdrawiamy Staszka.
no, ale, ale byłem z nim bardzo blisko, jest starszy ode mnie, no a jest naprawdę bardzo chory. I od rana do wieczora, pomimo że mam warsztat, jestem przy Staśku i no teraz mi weszedł jeszcze pan Antoni, <laughs> też pozdrawiam. No i no, no
Wiele obowiązków, jak się udaje to godzić? Wspomniał pan o warsztacie. Jaka, jaka praca tam?
warsztat to jest, to jest, to jest moje sanktuarium. Ja się cieszę, jak zaczynamy kręcić, bo na jakiś czas odskakuję, ale wtedy pani sobie nie wyobraży, z jaką... Jak wpadam do tego warsztatu z powrotem, ja pracuję sam, bo jestem indywidualistą.
Radością się wraca.
Ze mną nikt nie może być, bo nawet Darek, <laughs> zrób coś i on stanie, no stanie i patrzy.
Goni, goni mnie bez przerwy.
Ja mówię, na co czekasz? No chcę zobaczyć.
A ja się chciałem, ja się chciałem czegoś nauczyć, prawda? To, a tu goni mnie.
Tak. Chcę zobaczyć. Ja mówię, idź stąd, bo mi przeszkadzasz, zobaczysz, jak będzie zrobione. No i tak niestety jest. Nie potrafię z kimś pracować, a poza.
<clears throat> Ale to się dobrze składa, bo, bo ja uważam, że każdy powinien mieć właśnie taką swoją przestrzeń. I nawet biorąc to, jeśli chodzi o, sch- o schronisko, no bo różne osoby do nas trafiają, prawda? I, i które były już powiedzmy w innym schronisku, czy, czy powiedzmy w noclegowni, czy, czy, czy no, no w, w różnych innych miejscach dla pomocowych. A, i, i, nieraz, i nieraz się słyszy na przykład, ym, idzie informacja za taką osobą, że co to nie zrobił powiedzmy w jakimś tam innym miejscu, w jakimś innym schronisku, że tak się, a nie inaczej zachował, prawda? I, e, w, w, a tutaj na przykład y, przyjeżdża, jest zupełnie też innym człowiekiem, prawda? Nieraz to może mu też nie pasować i na przykład się od nas y, wyprowadza. Także no bez względu, bez względu na to, co też, co też uczynili, powiedzmy, w różnych innych miejscach, to mimo wszystko dajemy szansę. Wiemy o tym, prawda? Wiemy, że ta osoba postąpiła tak, a nie inaczej. Ale może ona akurat znalazła właśnie tą swoją przestrzeń, powiedzmy, w tym, a nie innym miejscu i, i jest automatycznie zupełnie inne zachowanie. Także no jak najwięcej takich, takich dobrych przestrzeni, prawda, dobrych Bo, bo wtedy można naprawdę mm, takim, a takim odtrąceniem, prawda, człowieka, no można, można niejednokrotnie zrobić no, olbrzymią krzywdę. Prawda?
Zdobyliście no już wiele nagród. Jeździliście, byliście między innymi w Białymstoku, tam także powstał pewien wywiad.
Nagród? No w tym, w tym roku i w tamtym roku mieliśmy no, co najmniej kilka takich dłuższych wyjazdów na zaproszenie, gdzie uczestniczyliśmy w różnych projektach. Bo byliśmy w Częstochowie, byliśmy w Kielcach, byliśmy w Białymstoku. No Białystok na przykład tak nas polubił, że no, <laughs> co rusz ktoś się do nas odzywa z Białegostoku, że chcą pokazać nasze, nasze prace, nasze filmy. I, i, ale też chcą nas, prawda? No myśmy raz byli w Białymstoku, no i, nie, no i teraz, teraz nie mieliśmy takich możliwości, żeby właśnie pojechać jeszcze dwukrotnie, bo, bo dwa jeszcze pokazy w Białymstoku się poka- ukazały, ale to jest, to jest dla nas właśnie naj, na, największą nagrodą, że, że ktoś, ktoś te historie um, prawdziwe, te nasze historie chce, chce oglądać.
Pod koniec kwietnia trwały kolejne dni zdjęciowe do tego najnowszego filmu, o którym już wspominaliśmy, Zamknięci. Kiedy możemy się spodziewać zakończenia prac nad tym filmem? Panie Leszku.
Tak, ale, ale tu też związany, bo Leszek, Leszek też jest, też buduje scenografię, prawda?
I na Staśka.
Bo scenografia będzie taki potężny mur y, imitujący właśnie centrum miasta, gdzie, gdzie są wyklejane właśnie różnego typu reklamy, bo, bo te miejsce, bo te miejsce tego zamknięcia, prawda, jest w samym centrum miasta, czyli, czyli, czyli to, to taki pustostan i prowadzący do niego taki długi, długi na dziesięć metrów mur.
Nie opowie całego filmu.
I tutaj Leszek właśnie buduje scenografię, także myślę, że jak wszystko dobrze pójdzie, to będziemy mieli za- zamkniętą tą scenografię do końca maja. No i później już w czerwcu będziemy, będziemy już mieli tych dni zdjęciowych coraz więcej, bo chcemy, bo chcemy ten film skończyć około października yy, albo września, no ale później jeszcze montaż, yy, prawda, także yy, muzyka, gdzie mamy, mamy takie marzenia, powiemy jakie mamy marzenia?
<laughs> Oczywiście,
Kto, kto?
No.
koniecznie.
No mamy takie marzenie, żeby muzykę do tego filmu napisał Leszek Możdżer, prawda, który, który już raz, który nas zna, bo, bo, bo pisał muzykę do filmu Albert Cinema Agnieszki Zwiefki, także no, może będziemy mieli jakieś szanse na, na bo to jest no, bardzo, tak, tak myślę, że, że to będzie taki bardzo mocno klimatyczny film i też i do tego musi być też no, taka, taka mocno klimatyczna muzyka, jaką pan Leszek y, zrobił, chociażby do Albert Cinema.
Klimatyczna muzyka.
Tak. Piękna.
Wiele planów, wiele marzeń przed właśnie całą grupą Cinema Albert Production. A w naszym studiu gościli dziś Dariusz Dobrowolski, a także Leszek Herliczka. Bardzo panom dziękuję za rozmowę i za przybycie do naszego studia.
Dziękujemy, dziękujemy serdecznie.
Dziękujemy.
Pozdrawiamy wszystkich.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.